Jesteśmy na rondzie Ofiar Katynia. Tutaj już robota dosłownie pali się w rękach. Czy to naprawdę koniec?
Tak, zgodnie z wszystkimi zapewnieniami, jakie mamy od wykonawcy, jeszcze w tym miesiącu, jeszcze w październiku zakończy wszystkie prace budowlane i rondo przedstawi do odbiorów.
Czy to oznacza, że z końcem października będzie można tutaj już jeździć?
No, to nie do końca to oznacza. Tutaj jest potrzebna decyzja inspektorów nadzoru budowlanego, którzy są niezależni tak od wykonawcy, jak i od ZIKiT-u, jak i od całej gminy miejskiej Kraków. Natomiast będziemy się starali tak przygotować to rondo, tak przygotować organizację ruchu, aby na Wszystkich Świętych przejazd po poziomie zero był możliwy. Taki jest plan, do tego będziemy dążyli, natomiast jeszcze nie możemy tego zapewnić na 100%.
A kiedy będzie możliwy przejazd estakadą?
Już niedługo, bo za kilka dni planujemy próby obciążeniowe i wyniki tych prób obciążeniowych bardzo dużo powiedzą o samym dopuszczeniu estakady do ruchu.
Kiedy odbędzie się ta próba obciążeniowa i na czym będzie polegała?
Próba obciążeniowa odbędzie się 23 października, to jest w niedzielę, zaczniemy w godzinach porannych i będzie polegała na próbnym obciążeniu estakady, to znaczy każde z przęseł będzie obciążone wyładowanymi samochodami ciężarowymi, tak aby masa odpowiadała obciążeniu w trakcie eksploatacji całej estakady.
Przygotowali Państwo również jakiś konkurs.
Chcemy zachęcić mieszkańców Krakowa, tych, którzy parają się w jakiś sposób fotografią, o to, aby podczas tej próby obciążeniowej wykonywali zdjęcia, tak aby pokazać całe piękno architektury tej estakady. I z tych prac chcemy wybrać jedną, którą nagrodzimy.
Skoro robią Państwo taką próbę obciążeniową, czy to oznacza, że estakada jest już gotowa?
Konstrukcyjnie tak, zostały tylko do wykonania ostatnia warstwa asfaltu, tak zwana warstwa ścieralna, malowanie pasów oraz montaż szkieł w ekranach akustycznych. I po tych pracach już praktycznie będzie można zgłaszać obiekt do odbioru.
Teraz jesteśmy w tunelu pod rondem Ofiar Katynia, a tuż za nami początki ozdoby, która będzie na ścianach tego tunelu. Jak ona będzie wyglądać, jak już będzie skończona?
To będą cztery ściany, na których będą cztery kopce. W tym akurat tunelu, w tej części będzie kopiec Piłsudskiego i Kościuszki, w kolejnym kopiec Wandy i Kraka. Ta koncepcja wygrała w konkursie.
Pan jest autorem tej koncepcji. Dlaczego akurat kopce?
Ponieważ jest to droga wlotowa do Krakowa, więc warto ten ślad pamięci zachować. Pewnie to będzie trwało tylko 5 sekund, ale myślę, że zapadnie w pamięć to, że to są takie obiekty, które jednak na mapie Krakowa, wydaje mi się, są bardzo ważne. Dlatego też przy czterech ścianach idealnym pretekstem było użyć czterech kopców.
A to będzie namalowane czy wyłożone kafelkami? Jak to będzie wyglądać?
To będzie namalowane. W centralnym punkcie, w połowie tego tunelu będzie jakby wizerunek tych kopców. Oczywiście bardzo w takim schematycznym ujęciu, no bo to będzie tunel i musi być taka prosta jakby formuła tych znaków.
Czy w związku z tym można powiedzieć, że w tym roku rondo Ofiar Katynia będzie gotowe?
O, ja jestem przekonany o tym, że w tym roku cały ten węzeł, bo trzeba już tu mówić o węźle, nie o samym rondzie, będzie gotowy i będzie największym funkcjonującym węzłem w Polsce.